Dzień dobry. Zapraszam na pierwszy odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy piątej. Temat: jak czytać mapę. Mapy. Mapa jest podstawowym narzędziem pracy w geografii. Ma szerokie zastosowanie, może pomóc w orientacji w terenie, planowaniu podróży, ale jest też cennym źródłem informacji geograficznych. Dowiadujemy się z niej o ukształtowaniu terenu, który przedstawia. Mapa ogólnogeograficzna. Jedną z najważniejszych map tego typu jest mapa topograficzna. To mapa, która zawiera wszystkie główne obiekty powierzchni: wody, zabudowę, roślinność, wraz z jej ukształtowaniem, czyli rzeźbą terenu, przedstawione z jednakowym względnym stopniem szczegółowości. Mapa definicja. Mapa to graficzny obraz powierzchni Ziemi lub jej fragmentu wykonany na płaszczyźnie, w pomniejszeniu, skala, według ściśle określonych zasad matematycznych, tak zwane odwzorowanie kartograficzne z zastosowaniem znaków umownych. Legenda. Legenda mapy to zbiór i objaśnienie znaków umownych użytych na mapie. Rodzaje map. Mapy dzielimy i klasyfikujemy ze względu na treść. Są to mapy pogodowe, demograficzne, gospodarcze, historyczne, administracyjne. Ze względu na zasięg mapy świata, Europy, Polski, regionów i innych obszarów. Ze względu na przeznaczenie mapy szkolne, turystyczne, samochodowe i inne. Mapy dzielimy również i klasyfikujemy ze względu na formę. Mapy uliczne, ścienne, atlasowe, składane. Ze względu na skalę mapy wieloskalowe, np. plany miast, mapy turystyczne, średnioskalowe, mapy samochodowe, małoskalowe, mapy świata. Ze względu na nośnik, mapy papierowe, czyli drukowane, np. w podręczniku, atlasie, i elektroniczne, czyli cyfrowe, np. w internecie czy na cyfrowych nośnikach. Zależnie od przeznaczenia mapy możemy przedstawić za ich pośrednictwem różnorodne informacje i dane. Są to mapy tematyczne i mogą prezentować wiele zagadnień lub kształtowanie się zjawisk, np. atmosferycznych, takich jak opady. Do czego można wykorzystać mapę? W przypadku rozmieszczenia ludności na terenach Polski lub innych krajów są to mapy demograficzne, np. rozmieszczenie ludności wiejskiej na wybranym obszarze. Dane te przedstawiamy bądź w skali całego kraju lub regionu, a także w skali kontynentów lub całego świata. Informacje i treści przedstawiane na mapach mogą mieć charakter jakościowy lub ilościowy.
Stosujemy wówczas różne metody prezentacji informacji. Na przykład metoda sygnaturowa. Polega ona na wykorzystaniu umownych symboli do oznaczenia np. rodzaju kopalin i ich występowania na danym terenie, regionu czy na terenie całej Polski. Legenda mapy przedstawionej na slajdzie prezentuje oznaczenia surowców kopalnych, jakie występują na terenie Polski. Kolorami zaznaczono obszary, na jakich występują, ponadto symbolami przedstawiono kopalnie, w których są wydobywane. Metoda powierzchniowa pozwala na przedstawienie skali zjawiska, czyli obszar jego występowania na danym terenie. Przedstawia się je za pomocą różnych barw, a także cieniowania. Wskazuje ono na przykład na intensywność opadów na terenie kraju. Metoda zasięgów. Dzięki tej metodzie prezentujemy przenikanie się na danym obszarze wielu zjawisk, na przykład kilku gatunków drzew występujących na danym terenie. Cechy ilościowe na mapach. Cechy ilościowe to przedstawienie w sposób ilościowy skali występowania danego zjawiska na określonym obszarze, np. stopień urbanizacji kraju. Stosowane metody. Metoda kropkowa jest najczęściej stosowana do przedstawienia rozmieszczenia populacji. Metoda izolinii. Izolinie na mapie łączą punkty o takiej samej wartości występowania danego zjawiska na mapie. Na przykład izotermy to takie linie, które łączą takie same temperatury. Podobnie izobary to linie łączące miejsca występowania takiego samego ciśnienia atmosferycznego przedstawiane na mapach pogody. Metoda kartogramu. Za pomocą barw i cieniowania prezentowana jest średnia intensywność zjawiska w granicach określonych pól. Metoda kartodiagramu. W tym przypadku zjawiska na mapach przedstawiane są za pomocą umieszczonych na nich wykresów. Co można odczytać z mapy? Mapy posiadają stałe elementy, które umieszczone są na większości z nich. Są to poziomice, równoleżniki i południki, legenda mapy, skala mapy, orientacja, współrzędne geograficzne. Poziomice to linie łączące punkty o takiej samej wysokości nad poziomem morza. Małe odległości między poziomicami oznaczają duże nachylenie terenu, np. skarpy i stromizmy. Równoleżniki i południki tworzą siatkę geograficzną. Dzięki nim można określić współrzędne geograficzne dowolnego miejsca na Ziemi, czyli szerokość i długość geograficzną.
Legenda mapy objaśnia symbole użyte na mapie. Wszystkie elementy tego samego typu oznaczone są na mapie mapach tym samym symbolem, np. muzea. Skala mapy określa stopień zmniejszenia odległości na obszarze przedstawionym na mapie. Mamy skalę liczbową. Przedstawia się ją na przykład 1 do 50 tysięcy, co oznacza, że odległości na mapie zmniejszone zostały o 50 tysięcy razy w stosunku do rzeczywistej odległości w terenie. Orientacja mapy. Większość map zorientowana jest w kierunku północnym. Północ znajduje się zawsze na górze mapy. Dziękuję i zapraszam na następne odcinki.